Proszę Państwa, lecimy dalej. Czas na kolejny kryminał. Łapka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk. Jak kradniemy, kradniemy z klasą. Detective Crime, proszę Państwa. Wysyłam wam linka w opi- link w opisie jest, wypisałam wam linka na live. Włączcie, wyciście, oczywiście kradnijmy z klasą. E, zostawcie coś tam po sobie dla detektywa. Głosy kazały mu zabić rodzinę. Próbował uciec z przesłuchania, nie? Kij mu w dupę. Ale sprawdźmy, co to za historia, co to za człowiek i czemu jest tak zjebany.
Tijeras, mała wioska gdzieś w stanie Nowy Meksyk w Stanach Zjednoczonych. Miejsce, gdzie wszyscy się znają, a największa sensacja to nowy sąsiad albo kojot buszujący nocą w śmietnikach. Jedna z wielu amerykańskich prowincji, gdzie życie płynie powoli, a zbrodnie zdarzają się tylko w filmach. Przynajmniej tak mogłoby się wydawać. Bo pewnego dnia ta sielanka została brutalnie przerwana. I nagle okazało się, że nawet w najspokojniejszych miejscach mogą rozgrywać się mrożące krew w żyłach historie.
O kurwa, ty, ścianę rozwala.
trzynastego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina czternasta czternaście, kiedy zadzwonił numer alarmowy. Szeryfowie hrabstwa Bernalillo otrzymują zgłoszenie. Strzały na Young Road. Głos po drugiej stronie słuchawki należał do właściciela sąsiedniego domu. Brzmiał nerwowo. Mówił o dziwnych dźwiękach, o przerażającym huku, który przerwał popołudniową ciszę. Kiedy kilkanaście minut później policjanci dotarli na miejsce, odpowiedź czekała na nich tuż za progiem. W drzwiach stał młody mężczyzna. Nieruchomy, spokojny. Patrzył na nich prosto, jakby spodziewał się ich wizyty. To był dwudziestoczteroletni Adlai Mestre.
dwadzieścia cztery lata.
Nie pytał, dlaczego tu przyszli. Nie próbował się tłumaczyć. Nie czekał, aż ktokolwiek się odezwie. Po prostu otworzył usta i wyrzucił z siebie jedno zdanie. Zabiłem swoją rodzinę. Właśnie miałem zamiar ich pochować. Mężczyzna zaczął tłumaczyć, co zaszło. Moja rodzina próbowali wejść do mojego pokoju. Chcieli trafić mnie prosto w serce. Mój ojciec miał nóż i młotek, a ja... ja... ja go zabiłem. Mówił chaotycznie, nieskładnie, jakby sam nie do końca rozumiał własne
No, oglądał się, kurwa, jakiegoś wampira pewnie. Nie?
słowa. Funkcjonariusze próbowali go uspokoić, ale Mestre nie przestawał. Wyrzucał z siebie kolejne zdania, urwane myśli, coś o pogrzebie, coś o winie. Ale potem, potem znalazłem ich ciała i ich rany. Były zagojone? Chcecie, żebym wam pokazał? Policjanci wymienili się spojrzeniami. Jeden z nich przez radio przekazał informację.
Naćpał się?
Mamy jednego zatrzymanego. Możliwe, że w domu są trzy ofiary śmiertelne.
Mestre mówił dalej. Nie wiem, k***a, co się stało. Strzeliłem do niego, strzeliłem mu w głowę i oni zaczęli się rzucać w konwulsjach. Policjanci starali się opanować sytuację. Jeden z nich zapytał spokojnie, czy ciała są w domu? Mestre kręci głową. Jego głos drży. Nie, to wyglądało strasznie. Gryźli swoje własne ręce, a na ziemi była jakaś gorąca, wrząca ciecz. To normalne? Jeden z funkcjonariuszy próbował go uspokoić, a pozostali ruszyli tropem jego mrożącego
No w pizdu kopany, no typ się naćpał jak nic, kurwa, albo no chory psychicznie.
krew w żyłach wyznania. To, co odkryli, zostanie w ich pamięci na zawsze.
Przejebana robota.
W domu policjanci znajdują narzędzia zbrodni, nóż i młotek do mięsa pokryte zaschniętą krwią. Ciała czterdziestosześcioletniego Raimundo Mestre, jego pięćdziesięciojednoletniej żony Berty i ich siedemnastoletniej córki Braille leżą w wąwozie.
Ładna.
Letniej córki Braille leżą w wąwozie zaledwie kilkanaście metrów od domu.
Bardzo ładna kobieta, no.
Wszystkie noszą ślady ran postrzałowych, ale także innych brutalnych obrażeń. Adlai Mestre przyznał, że zabił ich wewnątrz domu, a potem, z niewiarygodnym spokojem, przeciągnął zwłoki na zewnątrz. Próbował zatrzeć ślady. To musiało kosztować niewiarygodną ilość sił. Najpierw rozstrzelać trzy osoby, przeciągnąć je po kolei pięćdziesiąt metrów w stronę wąwozu, a potem jeszcze posprzątać krew i szczątki ofiar. Wspomniał też o psie. Zabił go, bo, jak powiedział, był żarłoczny. Kiedy funkcjonariusze znaleźli rannego psa, ten oddychał jeszcze słabym, przerywanym oddechem, ale obrażenia były zbyt poważne. Nie było już ratunku, dlatego zdecydowano się uśpić zwierzę. Młody mężczyzna został aresztowany. Wkrótce potem w pokoju przesłuchań miał powiedzieć funkcjonariuszom wszystko, co wydarzyło się tego feralnego dnia.
No nie wierzę w to, co słyszę, nie?
Do you have any firearms?
Masz jakąś broń?
What kind of firearm?
Jaką broń posiadasz? Glock dziewiętnaście. To dziewięć milimetrów?
Uh, is that a nine mil?
Tak. Miałeś ją dzisiaj ze sobą?
Did you have that today with you?
Tak.
Yeah.
Czy to była ta broń, którą miałeś przy sobie, kiedy po raz pierwszy spotkałeś się z tym funkcjonariuszem policji?
And was that the gun that you had on you when you saw the deputies for the first time? Okay.
Tak.
Tell me what happened inside the house with your mom and dad and sister.
Opowiedz mi, co się wydarzyło w domu z twoją mamą, tatą i siostrą. No, miałem wcześniej...
Now I have one more sister previously working to
Kiedy mówisz, że musiałeś to zrobić, co dokładnie zrobiłeś?
What did you have to do?
Zabiłem go. I co się stało później?
Okay, you have to kill him?
Pół godziny później.
So where was your dad when you had when all this was happening, when you shot?
Gdzie był twój tata, kiedy to się działo? Kiedy strzelałeś? Gdzie był? Był w swoim pokoju, w salonie. Zrozumiałem.
And did you shoot where did you shoot him?
Więc gdzie strzeliłeś do swojego taty? Zastrzeliłem go w salonie. A w co trafiłeś?
Where did you shoot him in the head?
W głowę, w klatkę
Did you shoot him in
A nie mówił na początku, że przyszedł do niego do pokoju i miał młotek i kołek? Ojciec, więc strzelił mu w głowę, a teraz mówi, że w salonie? Już mu się, kurwa, nie zgadza coś.
piersiową? Strzeliłem mu w głowę. A twoja mama? Gdzie strzeliłeś do swojej mamy?
your mom?
Moja mama, mój tata byli w porządku. Dobrze, wiem to.
Possessed?
Więc strzeliłeś do swojej mamy? Była na górze czy na dole? Na dole. A co z twoją siostrą? Gdzie strzeliłeś do niej? Moja siostra była na dole. Masz starszą siostrę? Tak. Nie mieszka z tobą? Nie, nie było jej wtedy w domu. Okej, więc mówisz, że twoja mama schodziła ze schodów, a twój tata został postrzelony
Czyli starsze... To czekaj, to on zabił tą młodszą siostrę? Czy on zabił...
w salonie. Gdzie ich potem zabrałeś? Pochowałem ich. Jest tam ścieżka. Otworzyłem bramę, skręciłem w prawo na ścieżkę. Dlaczego wrzuciłeś ich do wąwozu? Zrobiłem zdjęcie, ale nie mam zamiaru niczego ukrywać. Pokażę ci. Chciałem ci to pokazać. Co się wydarzyło potem? Straciłeś przytomność? Tak. Więc próbowałeś posprzątać w środku? Tak, myślałem, że cały świat oszalał, więc zacząłem działać. Chciałem coś zrobić. Dlaczego próbowałeś ich pochować? Bo myślałem, że to najlepsze wyjście. Chwilę później funkcjonariusz zapytał dwudziestolatka ze spokojem w głosie: czy dzisiaj zażywałeś jakieś narkotyki?
Boż.
Cokolwiek? Jestem czysty. A czy zwykle bierzesz coś oprócz marihuany? Nie, nie biorę żadnych innych narkotyków. Czy byłeś kiedykolwiek u lekarza z powodu problemów psychicznych? Tak, byłem. Czułem, że coś jest nie tak, że muszę to rozwiązać. Co masz na myśli, mówiąc, że musisz to rozwiązać? Czułem, że mój głos się zmienia. To było dziwne. Przesłuchanie Adlaja Mestre trwało w najlepsze. Jednak jego słowa stawały się coraz bardziej niezrozumiałe, jakby wyrzucał z siebie nieuporządkowany strumień myśli.
Dobro, witam sobie bany.
Pisał na kartce papieru chaotyczne notatki, bredził o falach sejsmicznych, rysował maszty telefonii komórkowej i opowiadał o kamerach termowizyjnych w swoim domu. Z każdą minutą wydawał się coraz bardziej oderwany od rzeczywistości. Musimy to zrobić, oficerze.
Mam wrażenie, że specjalnie to gada, żeby wzięli go za czubka, nie?
Nie jestem żadnym oficerem. Nie zasługuję na spędzenie życia w więzieniu za katastrofę. Nie zasługuję na to. Angel.
I ain't no Officer Angel, bloodline Jesus, no such thing.
Jezus, nie ma czegoś takiego. Jezus nie jest.
Jesus was not conceived.
Wy wierzycie w anioły, wierzycie w krew Jezusa.
You know what y'all believe, Officer Angels? Y'all believe there's bloodline Jesus. Officer Mestre, Admiral Mestre, matter of fact, on them, on them seismic waves, all right, you know them seismic waves, Big Ben, top of Big Ben.
Oficerze, to sprawa prawda. M, naprawdę. To wszystko jest w tych falach. Na falach. Wielkie B. Na szczycie wielkiego B. Na szczycie iglicy w Seattle.
Oh no, and then the Space Needle, top of the Space Needle, top of the Space Needle.
Na szczycie iglicy i satelity komunikacyjnej. Admiral M, oficerze.
Admiral, Officer Angel, Officer Angel, and all his jurisdiction, Admiral Mestre.
Admiral M, oficerze Angel i cała jego jurysdykcja. Oni przyjdą.
Mam wrażenie, że udaje. No nie wiem.
Good.
All right.
Spokojnie, usiądź.
All right.
Dobrze, to co teraz musisz zrobić, to po prostu głęboko odetchnąć, ok? Mamy dużo do zrobienia, więc po prostu weź głęboki oddech, ok? Proszę, wypuść mnie. Co się dzieje? Wypuść mnie. Wypuścić cię? Gdzie? Możemy, ale musisz poczekać trochę. Po prostu wytrzymaj, dobrze?
Just hang tight, okay?
Będziecie wysyłać więcej żołnierzy? Nie mamy żadnych żołnierzy, kolego. Jesteśmy po prostu funkcjonariuszami policji. Choć sam przebieg zatrzymania był już szokujący, sprawa nie zyskałaby aż takiego szerokiego rozgłosu, gdyby nie nagranie, które trafiło do opinii publicznej miesiąc po tragedii. To właśnie ono rozpaliło debatę w mediach społecznościowych i sprawiło, że sprawę Mestre znała już niemal cała Ameryka.
No co zrobił?
Funkcjonariusze biura szeryfa hrabstwa Bernalillo opublikowali wstrząsający materiał wideo, na którym widać aresztowanie Mestra oraz jego desperacką próbę ucieczki z pokoju przesłuchań, gdy pozostawiono go na chwilę bez nadzoru, zaledwie kilka godzin po masakrze.
A, na chwilę.
Na nagraniu, które zyskało olbrzymi rozgłos, widać, jak Adlai coś przeczuwa albo do czegoś się szykował. Słychać też, jak mężczyzna modli się, prosząc: Jezu Chryste, niebieski Ojcze, proszę przynieś pokój tym, którzy odeszli. Nagle zerwał się z krzesła i z furią zaczął walić pięściami w ścianę. Bił i kopał w nią tak mocno, że w ścianie pojawiła się ogromna dziura. Na tyle duża, aby można było przez nią uciec. Mężczyzna bez
To, to nie kurwa, ściany mają z tektur? Potem się kurwa dziwić, że mały wietrzyk i to wszystko im wypierdala.
zastanowienia wybiegł z pokoju i popędził przez korytarz. Pościg trwał jednak tylko kilka sekund. Policjanci dogonili go i ponownie obezwładnili, ale to, że próbował ucieczki, tylko pogłębiło podejrzenia o jego psychicznym rozbiciu. Od tragedii przy Young Road w Nowym Meksyku minęło już nieco czasu, ale sprawa wciąż jest w toku. Adlai Mestre stoi przed poważnymi oskarżeniami: trzykrotnym zabójstwem, manipulowaniem dowodami, skrajnym okrucieństwem wobec zwierząt i próbą ucieczki z aresztu. Do tego dochodzi jeszcze
O, trochę przysypiam. Ale powiem wam szczerze, no, no nie wiem, no jak dla mnie albo udaje, nie, wydaje mi się, że on udaje wariata, że on nie jest pierdolnięty. Hmm.
zniszczenie mienia w czasie próby ucieczki. Podczas konferencji prasowej szeryf John Allen ujawnił kolejną szokującą informację. Przed rokiem Mestre był
Y, oni chyba większość domów mają z kartonu. No.
pacjentem w Haven Behavioral Hospital w Albuquerque. Powód pobytu pozostawał tajemnicą, ale według Allena nie wykazywał wtedy oznak skłonności do samobójstwa ani przemocy wobec innych. Jego starsza siostra, która była poza domem podczas toczącej się tam tragedii, powiedziała, że jej brat słyszał głosy i nie brał leków.
Ta informacja podsyciła pytania o to, czy tragedii można było zapobiec. Dlaczego nikt nie zareagował wcześniej? Czy system zawiódł? Eksperci od zdrowia psychicznego
No ale to system zawiódł, kurwa. Rodzina też zawiodła, skoro kurwa nie leczyli go na siłę i nie zamknęli go gdzieś w psychiatryku, kurwa, czy coś w tym stylu. To też rodzina zawodzi, bo oni chcą mieć, nie chcę mieć synka przy sobie, bo na pewno w domku będzie mu lepiej, jak mu będę dawała schabowego. Nie chuja, kurwa, gościu jest chory psychicznie, no to do chuja wafla potrzebuje leków w odpowiedniego miejsca, bo albo siebie skrzywdzi, albo was. W pizdu kopany.
wypowiadający się w związku ze sprawą Adlai Mestre zwracali uwagę na wciąż istniejący problem braku odpowiedniego wsparcia psychologicznego. W mediach społecznościowych rozgorzały dyskusje o odpowiedzialności rodziny, placówek medycznych i samego systemu opieki zdrowotnej. Szeryf hrabstwa Bernalillo zaznaczył, że potrzebne są konkretne zmiany w systemie opieki psychiatrycznej, żeby w przyszłości można było zapobiegać tego typu tragediom. Według niego obecne rozwiązania nie działają. Ludzie z poważnymi problemami psychicznymi często są
Leki po prostu wystarczyłoby, żeby brał, nawet myślę, bo on jest dość normalny. No nie wiem, czy jest dość normalny.
zostawieni sami sobie, a ich bliscy nie mają gdzie szukać pomocy. Podkreślił, że bez lepszej koordynacji między służbami zdrowia, rodzinami i instytucjami publicznymi podobne sytuacje będą się powtarzać. Równolegle z debatą publiczną zaczęły pojawiać się też gesty wsparcia i próby upamiętnienia ofiar.
Chuj im z tego.
Fundacja szpitala Kerry Tingley uhonorowała pamięć siedemnastoletniej Brielle Mestre oraz jej rodziców Bertie i Raimunda. Dziewczyna była długoletnią członkinią fundacji i angażowała się w różne programy, w tym adaptacyjne kolarstwo i koszykówkę na wózkach. W ramach upamiętnienia ich tragicznej śmierci
Ja pierdolę, jeszcze dobre serducho dziewczyna ma i chuj. I se umarła. No zajebiście, została zamordowana brutalnie, nie?
ustanowiono fundusz stypendialny Brielle Mestre, który ma wspierać młodych ludzi w kontynuowaniu takich działań. A sprawa Adlai Mestra, choć wstrząsająca, wciąż nie znalazła swojego końca. Obecnie mężczyzna przebywa w areszcie i jest poddawany ocenie, aby ustalić, czy jest wystarczająco poczytalny, by stanąć przed sądem. Czy jego historia będzie miała jakiekolwiek wyjaśnienie? Tego dowiemy się w nadchodzących
No dobra, ale nawet jeśli so jest psychicznie chory, oni nie mogą go nigdy wypuścić na, na, na normalny świat. No nie mogą po prostu. Specjalne zakłady dla takich ludzi muszą być, do kurwy nędzy i normalne jak więzienie powinno być traktowane. Z odpowiednimi lekami i tak dalej. No ludzie, no nie można wypuścić. Oni wypuszczają ludzi chorych psychicznie, a następnie ci ludzie, kurwa, mordują dalej. Bo im coś odjebie.